To główna hala przylotów i odlotów w nowo budowanym terminalu wrocławskiego lotniska. Dobiega końca montaż stalowej konstrukcji obiektu.
Są postawione prawie wszystkie konstrukcja do fasad, do ścian wszystkich czterech oraz konstrukcje, konstrukcja dachu. Zostały do zakończenia właściwie półtora, do postawienia półtora dźwigaru.
Takich elementów ustawiono już dwanaście, każdy ma sto metrów długości i waży pięćdziesiąt ton. Do ich montażu potrzebny był specjalny dźwig.
Już widać jego kubaturę, już widać jego, jego konstrukcję. Będzie to olbrzymi obiekt, około cztery razy większy od tego terminala, który, który dzisiaj nam służy, o potężnej powierzchni do obsługi odprawy pasażerów, a przede wszystkim o, o znacznie większej powierzchni komercyjnej. Będzie sporo restauracji, sporo barów, kawiarni.
Rozpoczęto już stawianie zewnętrznej fasady aluminiowej, która pokryta będzie szkłem. Następnie ma być układany dach. Zimą zaplanowano prace wykończeniowe w środku. Już wiadomo, że cały obiekt będzie gotowy z opóźnieniem.
Jedną z przyczyn opóźnienia jest, yy, była zima, która były te warunki zimowe, które spowodowały opóźnienie. Szacujemy dzisiaj opóźnienie na około sześć do ośmiu tygodni.
Pierwszych pasażerów nowy terminal ma przyjąć we wrześniu dwa tysiące jedenastego roku. Rocznie będzie tu odprawianych trzy i pół miliona podróżnych.